I Dariusz Szpakowski. Za chwilę pierwszy gwizdek arbitra.
Właśnie teraz jest nasza akcja.
Nie dopisała dzisiaj pogoda, jest pochmurno i pada deszcz.
Holland! Uuu, gol! Tam, tam. Co ja robię? Właśnie strzeliliśmy gol.
No strzela!
Jaki bl- I czy będzie gol?
Piłka nie zajdzie.
I teraz jest rzut rożny.
I będziemy mieli
Bennett go wykona. I,
dalekie wybicie. Znakomicie ze skrzydła.
i
Uderza. Ale wspaniale.
właśnie teraz mamy rzut rożny.
Chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
I zostaw! To w te miliony to nic. No tego zostań, potrzebuję cię tu, bo ja chcę sobie strzelić go olaju. Zostań, bo my potrze... bo bez ciebie nigdy byśmy nie wygrali meczu. Zostań, potrzebujemy cię tu. Właśnie widzisz, jaka sytuacja w lidze jest tu. Zostań. I czy jest gol, czy nie ma gol? Czy teraz będzie golik, czy nie będzie golika? Oczywiście. Okej. Po pierwszej połowie jest jeden do zera. W pierwszym meczu przegraliśmy dwa jeden, czy jeden, czy dwa zero, ale teraz wygrywamy jeden zero. Notts County. Gdzie? O, dobrze, remisują. Dzięki Cambridge, bo będę śpiewał taką piosenkę jak dla ogórków. Właśnie. Właśnie jest akcja. Czy to się zakończy golem? Nie, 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 nie.